Cześć, ja nazywam się Mateusz Grzeszczuk, słuchacie właśnie podcastu Podróż bez Paszportu. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć o świecie, to nie mogliście lepiej trafić. Dzień dobry wszystkim słuchaczom. Mam dzisiaj wielką przyjemność gościć na kanale pana profesora Stefana Bielańskiego, kierownika interdyscyplinarnego zespołu badawczego Italian Studies oraz Uniwersytet Pedagogiczny imienia Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie. Dzień dobry, panie profesorze.
Witam serdecznie. We Włoszech już by powiedzieli buonasera, czyli dobry wieczór.
Tak jest. Dzisiaj temat oczywiście włoski. Dzisiaj zadam kilka pytań na temat tej końca i tu pytanie no może na początek. Koniec włosko-rosyjskiej przyjaźni? Jak, jakie relacje pomiędzy Moskwą a Rzymem dzisiaj?
No właśnie, ta sytuacja jest bardzo, bardzo skomplikowana wbrew pozorom. To znaczy, na pewno jest bardzo istotna kwestia relacji oficjalnych, których ewidentnie w sposób jednoznaczny rząd premiera Mario Draghiego i sam profesor Mario Draghi właśnie jednoznacznie określa swoje stanowisko jako poparcie dla Ukrainy, także dla dostaw broni dla tejże walczącej z Rosją Ukrainy. Równocześnie, to zawsze jest w tym samym zdaniu, że konieczne są rozmowy pokojowe. I to jest stanowisko premiera, który w, oczywiście w sposób logiczny dla włoskiego systemu politycznego, no jakby wymusza to stanowisko także na partnerach rządu koalicyjnego. Natomiast jakbyśmy się przyjrzeli w tej drugiej warstwie właśnie na partnerów rządu koalicyjnego, to tutaj mamy pewną paradoksalną sytuację. Mianowicie najbardziej jednoznacznie znowu stanowisko premiera popiera lewicowa Partia Demokratyczna. Mogłoby to się wydawać nawet dość dziwne, zważywszy na to, że przynajmniej pewna część Partii Demokratycznej wywodzi się z włoskiej Partii Komunistycznej, a wiadomo, że jednak te relacje komunistów z Rosją, z tym kraj, Związkiem Radzieckim, oczywiście wówczas krajem, no ale jednak Związkiem Radzieckim postrzeganym w, we Włoszech, owszem, pisano l'U R S S, l'Unione Repubblica Socialiste Sovietiche, ale bardzo często to zamieniano ze słowem Rosja. W sensie Rosja komunistyczna, Rosja w sensie Związku Radzieckiego. Nie przypominałem sobie nawet wcześniejszych form państwowych, jeśli chodzi o Rosję. W takim powszechnym przyjmowaniu tego zagadnienia. Rosja to Związek Radziecki. I, i tak też traktowali bardzo pozytywni komuniści no właśnie tą ojczyznę Związku, w którym, jakim był Związek Sowiecki, ojczyznę międzynarodowego komunizmu, międzynarodowego ruchu robotniczego i tak dalej, i tak dalej. A jednak potomkowie tejże partii, przynajmniej jej głównego trzonu, bo to też trzeba bardzo wyraźnie podkreślić, mają stanowisko jednoznacznie krytyczne wobec działań Rosji. W sumie to lewicowi demokraci są tutaj najbardziej konsekwentni, jeśli chodzi o pomoc dla Ukrainy, wyrażaniu tej pomocy dla Ukrainy. No, no cóż, no, Paradoksy historii bywają. To jest jednak, to różni się, jeśli można tak po, to wyraźnie powiedzieć, w stosunku do Francji, gdzie jednak i socjaliści, i komuniści, którzy się zebrali razem z Mélenchonem, jednoznacznie są przeciwni, właściwie są sympatykami Rosji, można powiedzieć. Więc kiedyś by powiedziano, że nastąpił rozłam w międzynarodowym ruchu robotniczym na zachodzie Europy. Dzisiaj to oczywiście byłoby żartobliwe i taki dość ponury żart, natomiast jest ewidentnie, że lewica europejska, i to już jest zupełnie serio, ma czasem odmienne podejście do tematów rosyjskich i w tym przypadku akurat włoska lewica zajmuje to stanowisko no, zgodne z decyzjami NATO, z decyzjami Unii Europejskiej w sprawie sankcji i wspiera, jak już powiedziałem, rząd Draghiego tu w sposób jednoznaczny i bez zastrzeżeń. Drugi koalicjant, nim był większy problem i nawet doszło na tle stanowiska podejścia do spraw rosyjskich, do spraw Rosji i jej agresji na Ukrainę, konkretnie rzecz mówiąc, a także kwestii dostaw broni ze strony państw zachodnich, w tym zwłaszcza z Włoch, no bo to jest jakby Włochów najbardziej interesujące, dla, dla nich jest to najbardziej interesujące. Otóż e, nastąpił rozłam w ruchu Pięciu Gwiazd. Wyraźnie się ujawniły tendencje prorosyjskie w tym ruchu, włącznie z, za to, o to zaczęto oskarżać wprost premier, byłego premiera Giuseppe Conte, także założyciela ruchu, komika Beppe Grillo. Nie wiem, to może zazdrość zawodowa wobec innego komika, który okazał się wielkim przywódcą narodu, w tym przypadku wiadomo, o kogo chodzi, o Wołodymyra Zełenskiego, który zyskał jakby większą troszeczkę sławę i, i taką poważniejszą niż Beppe Grillo, dużo większą. To nie ulega wątpliwości, no ale to też oczywiście tylko taka raczej, raczej anegdotyczna historia, nigdy nie wyrażona, więc to tylko moja supozycja, o tak to określmy precyzyjnie. A mówiąc całkiem serio, tam się ujawniły po prostu wpływy, tak zwana agentura wpływu rosyjska, oczywiście nieudowodniona, jeśli chodzi o polityków, ale jednak takie te teksty się pojawiły chociażby w Corriere della Sera w ostatnich tygodniach, w najważniejszym włoskim dzienniku, gdzie wprost właśnie o tej agent-, rosyjskiej agenturze wpływu była mowa. Ona sięga w, naprawdę w, do wszystkich sfer, że tak powiem, opiniotwórczych. Od polityków, rzecz jasna, przez dziennikarzy, przez ekspertów, specjalistów. To może do tego dojdziemy, to widać w mediach, ale także ujawniło się w tej kwestii dostaw broni, to znaczy oficjalnie Ruch Pięciu Gwiazd sobie życzył, lekko wspierany notabene także przez Ligę, ale to ostatecznie Liga się dostosowała do wymogów premiera, do, do, do życzenia premiera, podobnie zresztą Forza Italia. Natomiast y, przywódcy Ruchu Pięciu Gwiazd próbowali zagrać właśnie tą kwestią dostaw broni na Ukrainę. Notabene to jest kwestia, która nie cieszy się poparciem społeczeństwa włoskiego. Społeczeństwo włoskie popiera Ukrainę w kategoriach takich, że no, <laughs> bardzo jest jej, bardzo społeczeństwu włoskiemu jest przykro, że Rosja najechała na Ukrainę, że są cierpienia, że są uchodźcy. No, we Włoszech pojawiło się przecież sto tysięcy włoskich, e, ukraińskich uchodźców i uważane to jest za bardzo dużą liczbę. Więc te elementy współczucia, elementy potępienia Rosji, takie za wywołanie wojny, za prowadzenie wojny w taki, a nie inny sposób, masakry, Bucza przede wszystkim, jest bardzo znana kwestia we Włoszech. To jest ten jeden aspekt. Ale już poparcie dla działań wojennych, dla tego, co nazywają właśnie ci eksperci, specjaliści, dziennikarze, jako eskalację działań wojennych. Znaczy logika jest taka, im więcej będzie Ukraina dostawać broni, tym dłużej będzie trwała wojna, tym większe będą straty, ofiary, więc trzeba jak najszybciej przystąpić do negocjacji pokojowych. Tu oczywiście zapomina się jednej no, dosyć istotnej rzeczy, że do tych negocjacji pokojowych potrzebny jest także partner, rywal, adwersarz. Bo jak dotąd Rosja takich, takiej chęci podjęcia czy odnowienia negocjacji, jeżeli nie pokojowych, bo to za wcześnie, ale przynajmniej jeśli chodzi o zawieszenie broni, no nie wykazała. I tutaj już jakby ta sfera, tych, jeśli chodzi o polityków czy, czy dziennikarzy włoskich, jakby mnie interesuje. No to jest, bo ważniejszy jest ten przekaz do własnego społeczeństwa. My jesteśmy organizacją polityczną, mowa o Ruchu Pięciu Gwiazd, która nie chce eskalacji wojny. Wpisuje się w rzeczywiste nastroje społeczne, to trzeba powiedzieć. Równocześnie no, było to de facto taka fronda przeciwko premierowi Draghiemu. Wręcz padały hasła, że jest to akcja zmierzająca do spowodowania upadku rządu Draghiego właśnie z powodu Ukrainy, jego jednoznacznej proatlantyckiej postawy. I w tej trójce, która była w Kijowie, było jednak wyraźnie, jeżeli ktoś to przeanalizuje mimo wszystko uczciwie i rzetelnie, bardzo znacząca różnica między postawą prezydenta Macrona, kanclerza Scholza i stanowiskiem premiera Draghiego. To już było widać w Kijowie i także po decyzjach. Oczywiście ta trójka jest dosyć ważna dla Włochów, bo przecież to oznacza grę w, ekstrakla- w Champions League, nawet nie w Ekstraklasie, bo to bym się nie ośmielił tak nisko <laughs> pozycjonować w tej dziedzinie rządu Draghiego. Rzeczywiście jako protagonista, już mówiąc całkiem serio, rząd włoski jako protagonista, czy premier Włoch jako protagonista wielkiej polityki europejskiej, wielkiej polityki międzynarodowej, która ma rzeczywiście coś do powiedzenia, prawda? Także w tych kwestiach. Bo trzeba też powiedzieć jedno, że społeczeństwo włoskie się jednak mocno interesuje sprawami ukraińskimi. To jest jednak znacznie bliżej, przecież pamiętajmy, że północno-wschodnie Włochy sąsiadują z krajami dawnej Jugosławii, jest Austria. To nie jest aż tak daleko jak, oczywiście Niemcy też sąsiadują z Polską i przez Polskę są blisko dosyć Rosji, ale już zachodnie Niemcy, już Francja, już kraje Beneluxu, już nie mówiąc o Hiszpanii czy Portugalii. To jednak Podejście tamtejszych społeczeństw jest, a, ma charakter polityczny, powiedziałbym. Ma taki charakter też sympatii lub antypatii, natomiast jakby nie odczuwa tego konfliktu jako coś, coś rzeczywiście bliskiego. Europa to nie jest jednak taki maleńki kontynent, jakby się wydawało wbrew pozorom. I rzeczywiście widać, że część państw zachodnich i Włochy chyba w szczególności, no zresztą no naprawdę są zainteresowane. Zresztą świadczą o tym także wspomniane przeze mnie media, które naprawdę relacjonują na bieżąco. Ci korespondenci są nadal we wszystkich miastach ukraińskich na froncie, czy blisko frontu oczywiście, relacjonują na bieżąco i to kilkakrotnie w ciągu każdego dnia. Debaty na temat Ukrainy, Rosji toczą się bez przerwy też w mediach. Nie można powiedzieć, że społeczeństwo włoskie nie jest poinformowane. Też właśnie widać wyraźnie różnicę pomiędzy tym, no, no, także podejściem, może nie tyle politycznym, bo jak powiedziałem, to nie jest takie jednoznaczne politycznie, że lewica na przykład popiera to, a prawica to, bo to jest bardzo bardziej skomplikowane, bardziej złożone i czasem dość dziwnie to wygląda, jeżeli by przykładać jakieś schematy do tego. Okazuje się, że życie polityczne czasem bywa dużo bardziej skomplikowane niż właśnie nam się wszystkim z zewnątrz wydaje.
Mhm.
Była mowa o tym, że postępowanie liderów Ruchu Pięciu Gwiazd było mocno nielojalne wobec premiera Contego, bo, wobec premiera Draghiego, przepraszam, ponieważ właśnie były premier Conte, który ma także takie swoje ambicjonalne zadrażnienia, on uważał, że został, został jakby odsunięty od władzy i podarowano Draghiemu. No ale z drugiej strony są wobec premiera Conte też te kwestie niejasne, byłego premiera, jeszcze raz podkreślam, z czasów pandemii, kiedy przyjechała pomoc rosyjska i nagle się okazało, że ta pomoc rosyjska to, to są nie lekarze, wirusolodzy, ale wybitni specjaliści od broni chemicznej i biologicznej. <laughs> I dość szybko to potem szczepionka za Sputnik się pojawiła. Także pytanie, na ile to było powodowane naiwnością, na ile działaniem właśnie owej wspomnianej już agentury wpływu rosyjskiej, na ile no, została też jakby no, pewnego rodzaju, no, Włochy, przypominam, wtedy pozostały same sobie pozostawione, więc, więc to, to też nie jest taka jednoznaczna kwestia, tak żeby to, to było, żeby tutaj to było jasne. Jednak, wracając do kwestii bardzo bieżących, próba obalenia rządu w sytuacji, kiedy jest wojna, kiedy są do wydania sławne już środki europejskie, kiedy jest kryzys gospodarczy, susza, ogromny problem w tej chwili we Włoszech. My mamy tutaj upały u nas trzydziestostopniowe, we Włoszech są czterdziestostopniowe. Wysychają rzeki, jeziora. Zapowiada się katastrofa w rolnictwie. I w takiej <laughs> sytuacji doprowadzać do kryzysu rządowego i wyborów, których efekty są no, niejednoznaczne, czy nie przewiduje się, żeby one jakoś drastycznie zmieniły aktualną scenę polityczną. Może z jednym wyjątkiem właśnie klęski Ruchu Pięciu Gwiazd, bo to można jakby przewidywać.
No, ostatecznie doszło do rozłamu. Minister spraw zagranicznych Luigi Di Maio, który bardzo podtrzymuje, on w tej, w tej jest bardzo pilnie realizuje i bardzo lojalnie realizuje linię proatlantycką premiera Draghiego. To też jest bardzo charakterystyczne, to jest były radykał, prawda, populista i tak dalej, i tak dalej. No jakby podjął to działanie o charakterze czysto y, tradycyjnie zachodnim, tak zwanym nurcie euroatlantyckim, czyli oczywiście Unia Europejska to jest jeden filar, a drugim filarem jest Sojusz Atlantycki i oczywiście uznanie w nim no, głównej, zasadniczej roli Stanów Zjednoczonych. Więc ta, ta para, premier Draghi z dużym autorytetem i młody polityk, jakim jest Luigi Di Maio, no oczywiście tutaj odgrywa bardzo istotną rolę w tym zakresie. I Di Maio doprowadził do rozłamu, przy czym <laughs> ostatecznie okazało się, że powstał nowa, powstała nowa formacja, Italia dla przyszłości, Razem dla przyszłości, oni tak wymyślają, to, to najważniejsza była, najważniejszy był rozłam, powołanie nowej grupy parlamentarnej, niż, znaczy, bo to oczywiście utrzymywało rząd, o, tak można to powiedzieć, ale niespodzianką się okazało, że Ruch Pięciu Gwiazd wrócił do swojej pozycji takiej wsparcia dla rządu, uczestnictwa dalszego w rządzie i ostatecznie rezolucję dotyczącą spraw ukraińskich, także dostaw broni. Tam to obudowany jest oczywiście figurami retorycznymi, zwłaszcza żądaniem pokoju. To może nie jest nawet dla Włochów jakaś figura retoryczna, ale coś, czego bardzo pragną i czego chcą. Natomiast rzeczywiście no, wyglądało to dosyć dziwnie, bo tu doszło do wielkiego rozłamu w partii, jednej partii koalicji rządzącej, pod hasłem, że oni chcą odejścia z rządu i chcą wspomóc Rosję, a my to właśnie ze Stanami Zjednoczonymi i krajami, które pomagają Ukrainie, no ale ostatecznie okazało się, że wszyscy chcą pomagać Ukrainie, tak? Bo rezolucja rządu zgodnie z intencją premiera Draghiego została zaakceptowana przez włoski parlament, przez obie izby. To oczywiście daje duże możliwości w tej chwili Draghiemu w negocjacjach wewnątrz Unii Europejskiej, także w najbliższym także szczycie NATO i, i oczywiście w relacjach ze Stanami Zjednoczonymi. No i też powiedzmy sobie szczerze, no byłby to dość znaczący wyłom, gdyby przeciwnikom Draghiego udało się rząd włoski obalić albo przynajmniej spowodować znaczący jego kryzys. Także po tej historii widać, że Draghi chyba nie ma wątpliwości, że Di Maio nie działał tutaj tylko wyłącznie we własnym interesie politycznym, Chociaż też tam niektórzy z ich przeciwnicy tej nowej formacji no tak zauważyli, że do Di Maio przeszli ci deputowani i senatorzy, którzy nie, nie, nie mogliby zgodnie z zasadami, które przyjął Ruch Pięciu Gwiazd, zostać ponownie kandydatami do, do, w przyszłych wyborach, które mają być za rok. No i w związku z tym kończyłaby się ich kariera polityczna, także wysokie apanarze, jakie mają, jakie mają chyba największe w Europie, mają włoscy parlamentarzyści, zarówno jeśli chodzi o Izbę Deputowanych, jak i Senat. Więc ten aspekt oczywiście zawsze można przedstawić publiczności, że to dla pieniędzy, ale akurat to byłaby chyba jednak demagogia. Być może w jakichś pojedynczych przypadkach to gra rolę, ale tu jednak rozgrywka dotyczyła sprawy zasadniczej, utrzymania linii rządu w sprawach ukraińskich, w sprawach relacji przede wszystkim wewnątrz Unii Europejskiej i w Sojuszu Atlantyckim, Sojuszu Północnoatlantyckim, Sojuszu NATO. Bo nie zapominajmy, że Włochy odgrywają w NATO bardzo istotną rolę. To jest jeden z krajów założycielskich przede wszystkim od samego początku, jeśli chodzi o ten rodzaj właśnie uczestnictwa Włoch w systemie bezpieczeństwa międzynarodowego. I co więcej, są bardzo ważne bazy NATO, zarówno w, na północy Włoch, na południu. To jest kwestia jednak panowania i kontroli Morza Śródziemnego, tak, obszaru Morza Śródziemnego. Włochy są, no ja nawet na jednej z niesławnych konferencji geopolitycznych przypomniałem słowa takiego może mniej znanego powszechnie, ale bardzo ciekawego polityka z lat czterdziestych, pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Był socjaldemokrata, zwolennik federalizmu europejskiego, ale i sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi. Czyli mniej więcej tak, w takim nurcie, jak to w tej chwili chociażby właśnie włoski rząd proponuje. Nazywał się Ivan Matteo Lombardo i wskazywał, że Włochy są naturalnym pomostem do opanowania całego obszaru Morza Śródziemnego. Kto panuje, on wtedy zwalczył neutral, zasadę, żeby Włochy były neutralne, tylko był bardzo wielkim zwolennikiem sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi, przeciwnikiem Związku Sowieckiego i też wskazywał na cele ówczesne, jak on mówił, Rosji komunistycznej, która, która zrusyfikowała marksizm i, i, i spowodowała i, i odwrotnie dokonała marksizacji idei rosyjskiej. <laughs> Także no to, o czym dyskutujemy często w tej chwili, prawda, na ile te tradycje, na, na ile ten program Putina, neoimperialny program Putina, ile bierze ze Związku Sowieckiego, ile bierze jeszcze z tradycji imperialnej Rosji. No, Ivan Matteo Lombardo pisał w latach sześćdziesiątych o tym, kiedy raczej patrzono na Związek Sowiecki jako państwo czysto ideologiczne, nie sięgające do tych wcześniejszych tradycji. Także czasem warto sięgać do takich autorów, no, w Polsce mniej znanych oczywiście, ale oni są znani we Włoszech, znani zwłaszcza ekspertom, znani tym, którzy prowadzą politykę zagraniczną.
i, i, i decydują o roli Włoch w tej, w tej polityce międzynarodowej jako takiej. No to może jeszcze dodam mimo wszystko, uważam, że to bardzo ważne, kwestię roli tych właśnie mediów.
Mhm.
Jest to rzecz mocno zdumiewająca. Zacznę też od anegdoty osobistej. Właśnie w ramach tej konferencji, także polsko-włoskiej, był jeden z, ze słuchaczy, znaczy z uczestników, tylko bo to się odbywało online, który zabrał głos i powiedział, no a to przepraszam, ale ja to pana słyszałem kiedyś w radio, <laughs> to o mnie mówił. Czy to naprawdę pan tam, że, że w radio Rai Uno? No mówię tak, no bywało, że, że mnie tam proszono, żeby wygłaszać jakieś komentarze. No tak, ale i to pan to przed samą wojną występował i wszystko, o czym pan mówił, to właśnie się potem sprawdziło. <laughs> To bardzo miło mi się zrobiło z jednej strony, ale z drugiej od razu dodałem, to widzi pan, tak rzeczywiście, no, no tak mniej więcej mówiłem, jak, jak, jaką mieliśmy wiedzę w Polsce, to nie było jakieś nie wiadomo co, tylko takie obawy mieliśmy po prostu jednoznacznie i znając agresywną politykę rosyjską, no była to mocno jakby hipoteza takiego ataku na, na Ukrainę mocno uzasadniona. We Włoszech jakby ją odrzucano z góry, tam zresztą pamiętam właśnie polemiki z kolegami włoskimi, nawet w, na, na priv, <laughs> prawda, w sieciach społecznościowych, gdzie twierdzili, że absolutnie czegoś takiego być nie może. No ja uważałem, zresztą jak wielu polskich obserwatorów życia międzynarodowego, że, że to jest niestety hipoteza bardzo, że to jest bardzo poważne zagrożenie i ona się w każdej chwili może przekształcić w agresję, no bo przecież i tak wojna tam już trwała, to, to przecież trzeba także o tym pamiętać. I tylko problem właśnie polegał na tym, mówiłem temu uczestnikowi tej konferencji, że od tego czasu raz tylko proszono mnie w Rai News, a poza tym nas już tam nie ma. To znaczy rzeczywiście śledzę dość dokładnie media włoskie i są przywoływani eksperci przede wszystkim własnego, że tak powiem, w cudzysłowie chowu, własnych, no i to jakby zrozumiałe, tylko że jest pewna przewaga w różnych tych telewizjach, i publicznej, i mediach komercyjnych, nie mówiąc już o internecie, no jednak znaczna przewaga sceptyków wobec linii rządu włoskiego, także otwartych, jawnych przeciwników i wręcz jawnych zwolenników Rosji. A już takim naprawdę no, wydarzeniem, które mnie osobiście zbulwersowało, gdyż tego dziennikarza do tej pory szanowałem, to było coś, co się zdarzyło kilka dni temu. Mianowicie w programie takim najważniejszym talk show politycznym Porta a Porta, prowadzącym jest Bruno Vespa, jak mówię, dziennikarz przecież funkcjonujący we włoskim życiu medialnym od wielu lat. Reprezentował przez cały czas, no wręcz można powiedzieć, linię zrozumienia sprawy ukraińskiej w stosunku do Rosji. Nagle zaprasza i poświęca, znaczy jest specjalnie zrobione połączenie w ramach, nagrane wcześniej oczywiście, w ramach Porta a Porta, ale połączenie z kim?
Sołowiowem, głównym propagandystą Kremla, no przecież którego można wprost określić jako Goebbelsa rosyjskiej, rosyjskich mediów w tym zakresie, a przynajmniej no w taki, to jest przecież człowiek, który normalnie tą goebbelsowską zasadę o wielokrotnym kłamstwie, które staje się prawdą, realizuje w praktyce. To, są, to jest człowiek, który groził Polsce zagładą atomową Warszawy, tak? Który jest obsesyjnie antypolski. No, no, człowiek, którego absolutnie nie, nie powinno być w, w mediach zachodnich. No bo <laughs> to jest, to jest moim zdaniem naruszenie, znaczy oczywiście nie może sankcji jako takich, ale istoty sankcji, że pewnych ludzi się nie zaprasza. A oni do siebie, Bruno, Władimir, bez najmniejszych problemów. Co więcej, Sołowiow pokonał także w takim dziennikarskim pojedynku, no bo Vespa pre- prezentował jakby zachodni punkt widzenia. Tylko że Sołowiow, Rosjanie zrobili to, bo obejrzałem to także na, na rosyjskiej telewizji. We włoskiej było tak, że jeden mówił jedno, drugi drugie, bardzo nieprzekonująco Vespa, bardzo przekonująco dla publiczności rosyjskiej Sołowiow. Ale w rosyjskim tej części, znaczy w, w transmisji, którą w, w programie Sołowiowa dali, wypowiedź Vespy była przykryta tłumaczeniem, takim symultanicznym, bieżącym. <laughs> No po prostu taka rozagrywka. Znaczy wynikało z tego, po prostu rosyjski widz nic się nie dowiedział z tego, co mówił Vespa.
Mhm.
Natomiast Sołowiow argumentował logicznie, zgodnie z linią prezydenta Putina. No, dla Rosjanina, i teraz proszę popatrzeć, co, jak Rosjanie grają w takich sytuacjach. Jest pluralizm, rozmawialiśmy, o co właściwie chodzi, tak?
Mhm.
Po prostu ja nie rozumiem tego, co zrobiła Rai.
Mhm.
Czy to naiwność, czy to podprowadzenie przez kogoś, czy to właśnie no, takie niezbyt sympatyczne skojarzenia się nasuwają.
Mhm.
W każdym razie bardzo to charakterystyczne, bo zdumiewające i zaskakujące po prostu.
Mhm.
Jednak chodzi naprawdę o, o nestora dziennikarstwa włoskiego, człowieka, który we włoskiej polityce ma duże znaczenie także, jest wielkim, ma duże znaczenie opiniotwórcze. Przecież tenże Sołowiow tam jemu nawet za, zasekwestrowano jego willę właśnie na <laughs> bardzo luksusową nad Morzem Tyreńskim. No, no, dla mnie szok, tak powiem uczciwie. No, no przecież to są rzeczy, które, które właśnie powinno się jednak, nie można tego pod, podwiązywać pod wolność słowa, bo Sołowiow nie ma nic wspólnego z wolnością słowa.
Mhm.
To, to nie jest dziennikarz, to jest propagandysta, kremlowski propagandysta, nic więcej. I to człowiek, którego no, należałoby indywidualnie właśnie mu sankcje <laughs> nadać, żeby w ogóle nikt z nim nie rozmawiał.
A on to zrobił tak, że publiczność rosyjska, to jest jednak program bardzo powszechnie oglądany, jeśli chodzi o tak zwaną publicystykę polityczną, publiczność rosyjska może, mogła więcej uzyskać jakby wiarygodności, że no, w zasadzie Zachód rozumie nasze racje. I tak niestety w wielu przypadkach, jeśli chodzi o media włoskie, bywa. Jest tam taki osławiony, czy był, bo teraz wszyscy pojechali na wakacje, prawda? Wojna, nie wojna, są ważniejsze rzeczy jak wakacje, więc te programy polityczne się trochę kończą, pozostają programy informacyjne. Ale jeszcze w programach publicystycznych, no był taki pan profesor Orsini z Rzymu, który też wprost reprezentował interesy rosyjskie i, i, i wypowiedzi antyukraińskie. Czyli to, to są jakby rzeczy, które rzeczywiście no, jak niszczą linię polityczną. I to nie chodzi o to, że, że, żeby zakazywać w ramach debaty demokratycznej, no, żeby wyrażane były także inne opinie niż te obowiązujące. Ale tu brakowało, to było tak jednoznacznie jakby przede wszystkim przeciwko własnemu rządowi, jego linii politycznej. I przede wszystkim jakby tworzeniu z, sprawy wojny na Ukrainie takiej normalnego konfliktu, w którym są dwie strony, w gruncie rzeczy nie wiadomo, która ma rację. No najważniejsze, żeby jak najszybciej to się zakończyło. To się podwiązuje oczywiście od wspomniane wcześniej te nastroje społeczne we Włoszech, które no, są pełne obaw co do, co do przebiegu wojny. To tylko może też powiem, że tak jakby porównując trochę te odczucia w Polsce, jakie mogą być, to że, że, że ta wojna toczy się z sukcesami dla Ukrainy, to we Włoszech raczej jest pokazywane odwrotnie, że, że zwycięstwo Rosji jest absolutnie takie niepodważalne. Przy czym właśnie się jakby dzielą potem te opinie na dwie, że jedna z podziwem dla Ukraińców, że właśnie tak dzielnie walczą, a druga, że to nie ma sensu, że trzeba jak najszybciej podjąć wszelkiego rodzaju rozmowy, no, dążące do za-, zawieszenia broni przynajmniej.
Profesor Stefan Bielański dzisiaj był gościem podcastu. Bardzo dziękuję, panie profesorze. I to już koniec na dzisiaj. Zapraszam na profil podcastu Podróż bez Paszportu na Facebooku, Instagramie i Twitterze. Zachęcam też do wsparcia mojej pracy na serwisie Patronite oraz Buy Coffee. Do usłyszenia.